Pytaliście, a my zrobiliśmy. Oto nasze polecane zestawy komputerowe na wrzesień 2024. Przygotowaliśmy dla Was 10 zestawów podzielonych na 5 kategorii cenowych, wahających się od 2 do 9 tysięcy złotych i mogę Was zapewnić, że znajdą tu coś dla siebie zarówno fani Intela, jak i AMD. Lecimy! Zaczynam od zestawów do 2000 zł. Pierwszym wyborem może nieco Was zaskoczę, bowiem najtańszym proponowanym zestawem jest konfiguracja korzystająca ze zintegrowanej karty graficznej. Tutaj jednak muszę powiedzieć, że układ Vega występujący w sześciordzeniowym procesorze AMD Ryzen 5 5600G pozwala na płynną rozgrywkę nawet w nowe tytuły. Co prawda nie możemy liczyć na wysokie ustawienia graficzne czy opcje śledzenia promieni, jednak czy ktokolwiek oczekuje tego od komputera za niecałe 2000 zł? Nie sądzę. Zestaw został tak przygotowany, by w przyszłości bez problemu dołożyć do niego dedykowaną kartę graficzną pokroju RTX 4060 czy RX 7600. Nie musimy się obawiać przy tym o zbyt słaby zasilacz, ponieważ za dostarczenie energii odpowiada sprawdzona jednostka od Deepcool o mocy 500 W. Całość została zamknięta w przewiewnej i taniej obudowie Logic Atos ARGB Mini USB, posiadającej domyślnie zainstalowane aż 3 wentylatory. Domyślna konfiguracja posiada jeszcze 16 GB pamięci RAM DDR4 oraz 1 terabajtowy dysk NVMe. Drugi zestaw do 2000 zł został stworzony z myślą o fanach Intela. Wykorzystuje on bowiem bardzo popularny procesor Intel Core i3 12100F. Ta czterordzeniowa jednostka świetnie radzi sobie z grami. W parze z 16 GB pamięci RAM stanowi solidną bazę do przyszłej rozbudowy zestawu, choćby o wydajniejszy układ graficzny. Niestety procesor Intela nie posiada zintegrowanej karty graficznej, tym samym chcąc zmieścić się w założonym budżecie, poniekąd zmuszeni jesteśmy skorzystać z leciwego już GeForce'a GT 1030. Tak, wiem co powiecie, ale dalej po 7 latach od premiery nie doczekaliśmy się konkurencji w tym przedziale cenowym. Jeśli jednak dysponujecie niewiele większym budżetem, to nie ukrywam, że warto od razu zdecydować się na wymianę tej karty graficznej, na przykład na GTX 1050 Ti, która zapewni zauważalnie lepszą wydajność. Choć ja osobiście radziłbym swoją uwagę kierować w stronę nowszych jednostek, takich jak GTX 1650 czy RX 6600. Pozostałe komponenty pozostały bez zmian w stosunku do pierwszej konfiguracji i dalej stawiam na 1 terabajtowy dysk NVMe, zasilacz Deepcool czy obudowę Logic. Czy za 3000 można złożyć komputer, który poradzi sobie nawet z najnowszymi tytułami? Tak. Sześciordzeniowy procesor, mocna płyta główna na chipsecie B550, 16 GB pamięci RAM i Radeon RX 6600. Czy potrzeba czegoś więcej? Konfiguracja ta bez problemu pozwoli odpalić wszystkie najnowsze tytuły na dość wysokich ustawieniach graficznych w rozdzielczości 1080p. Jeżeli jednak zależałoby Wam na opcjach śledzenia promieni, to od razu radziłbym wymianę karty graficznej na RTX 3060 czy nowszego 4060, który to w tym przypadku będzie zauważalnie wydajniejszy.
Wszystko to zostało zamknięte w ładnej i przewiewnej obudowie Crux Vaco. Alternatywnie w tym przedziale cenowym mamy również konfigurację z sześciordzeniowym procesorem, ale tym razem od Intela. Konkretnie chodzi o model Core i5 12400F. Ta zmiana wymusiła na nas dobór nowej płyty głównej. Postawiłem na rozwiązanie od Gigabyte, a konkretnie na model B760M DS3H. To wysoko oceniana, budżetowa jednostka, która bez problemu poradzi sobie nawet z mocniejszymi procesorami, jeżeli chcielibyście w przyszłości rozbudować ten zestaw. Posiada 4 sloty na pamięć RAM w standardzie DDR4, 2 dla dysków M2 oraz 4 porty SATA. Pozostałe elementy komputera nie różnią się od tego, co już obserwowaliśmy w poprzednich zestawach. Jeśli tu jesteś i oglądasz, to zanim przejdę do następnego zestawu, to proszę Cię, zostaw suba, lajka i komentarz, bo nam to bardzo pomaga. Przechodzimy do wyższych pułapów cenowych. Tym razem w naszym budżecie jest już 4,5 tysiąca złotych, co pozwala nam nieco zaszaleć z konfiguracją. W tym przypadku stawiamy na nowy 10-rdzeniowy procesor od Intela, a konkretnie na jednostkę Core i5 14400F, która korzysta z hybrydowej konstrukcji. Do naszej dyspozycji jest 6 wydajnych rdzeni Raptor Cove oraz 4 dodatkowe Gracemont. W przypadku płyty głównej raz jeszcze wybieramy pełnowymiarową konstrukcję ATX od Gigabyte, a konkretnie model B760 DS3H. Dzięki temu zyskujemy dodatkowe złącze M2 dla dysków NVMe oraz wydajniejszą i lepiej chłodzoną sekcję zasilania. Pamiętajcie jednak, że może okazać się konieczna aktualizacja BIOSu, by płyta główna obsługiwała procesory 14 generacji. Największą zmianą, która wpływa na wydajność w grach, jest zastosowana karta graficzna. Tutaj postawiłem na RTX 4060, który to obecnie jest dostępny w rewelacyjnej cenie. Niestety w sklepach coraz trudniej znaleźć taniego RX 6700 XT, który w tym przedziale cenowym również mógłbym polecić. Konstrukcję Nvidia docenią z kolei użytkownicy, którym zależy zwłaszcza na włączonych opcjach śledzenia promieni w najnowszych grach, a także dużym plusem będzie na pewno wsparcie DLSS 3.0 i obsługa generatora klatek. W przypadku zasilacza wybór padł w stronę rozwiązania od ENDORFY, a model Vero L5 dysponuje mocą 600 W oraz posiada certyfikat 85+ Bronze. Pozwoli on w przyszłości na modernizację zestawu o na przykład mocniejszy procesor czy kartę graficzną. A teraz alternatywa z rozwiązaniami AMD. Jest to bardzo dobry przykład tego, w jaki sposób można rozbudować proponowany wcześniej zestaw w cenie do 3000 zł. Dalej wykorzystujemy płytę główną od Gigabyte, a konkretnie B550 Aorus Elite, która w tym przedziale cenowym jest bezkonkurencyjna, jednak zmianie uległ procesor, jak i karta graficzna. Ryzen 7 5800X to wydajna ośmiordzeniowa jednostka wykorzystująca architekturę Zen 3. Pozostałe komponenty są identyczne z wcześniej proponowanym zestawem. Pora na kolejny komputer i kolejny próg cenowy, tym razem do 7000 zł. Zestaw ten wykorzystuje najwydajniejszy procesor do gier na platformę AM4, a mianowicie Ryzen 7 5800X3D. Jednostka ta posiada powiększoną pamięć cache trzeciego poziomu, przez co bez problemu dorównuje, a nawet często przegania dużo droższe i nowsze jednostki. Po raz kolejny zdecydowaliśmy się na zmianę zasilacza. Tym razem jest to model Supremo FM5 od ENDORFY o mocy 850 W. Tak mocna jednostka pozwoli na bezproblemowe podłączenie nawet najmocniejszych kart graficznych. Zestaw ten wyposażony jest w najnowszą kartę od Nvidia, a konkretnie chodzi o model RTX 4070 Super. Szukając jednak alternatyw, to polując na promocję, w niższej cenie bez problemu znajdziecie Radeona RX 6950 XT. Licząc jednak na płynną rozgrywkę w rozdzielczości 1440p z włączonym ray tracingiem, warto swoją uwagę skierować w stronę rozwiązania od zielonych. Pozostając przy budżecie do 7000 zł, kolejny proponowany przeze mnie zestaw jest już z procesorem Intela. Konkretnie chodzi o model Core i5 14600KF. Ten hybrydowy procesor obsługujący do 20 wątków i posiadający do tego 14 rdzeni zapewni najwyższy poziom wydajności w grach, nawet gdy sparujemy go z najmocniejszymi kartami graficznymi. W przypadku płyty głównej postawiliśmy po raz kolejny na konstrukcję od Gigabyte. Z790D4 to podstawowa jednostka obsługująca pamięć DDR4. Dodatkowo model ten może pochwalić się trzema gniazdami M2, sześcioma złączami SATA czy 2,5 gigabitowym LAN-em. Dzięki obecności układu Z790 na płycie głównej możemy pokusić się o podkręcenie układu Intela. Przejdźmy do omówienia najwydajniejszych, jednocześnie najdroższych zestawów do 9000 zł. W przypadku rozwiązania bazującego na procesorze od AMD wybór był raczej oczywisty, jest to Ryzen 7 7800 X3D. Ta ośmiordzeniowa jednostka wyposażona w powiększoną pamięć cache trzeciego poziomu, jak udowodniły nasze testy, jest najszybszym procesorem od czerwonych na platformę AM5. Instalujemy go na płycie głównej B650 Eagle AX, a za chłodzenie odpowiada wydajne AIO od ENDORFY. W przypadku karty graficznej postawiłem na debiutującego niedawno RTX 4070 Ti Super. Dzięki obecności 16 GB pamięci VRAM bez problemu możemy liczyć na płynną rozgrywkę nawet w rozdzielczości 4K. Karta obsługuje również DLSS 3 z generatorem klatek. Ostatnim polecanym zestawem do 9000 zł jest alternatywna konfiguracja z procesorem Intela. Zestaw ten został oparty na procesorze 14 generacji Core i7 14700KF. Nowa i7 została wyposażona w aż 20 rdzeni. Co prawda ponownie mamy do czynienia z hybrydowym układem, jednak ta konfiguracja idealnie sprawdzi się nie tylko w nowych grach, ale również jako wydajna stacja robocza. Karta graficzna pozostała bez zmian, dalej polecam RTX 4070 Ti Super, a tak mocne komponenty wymagają porządnej jednostki zasilającej, dlatego postawiłem na ENDORFY Supremo FM5 o mocy 850 W. Całość została zamknięta w przewiewnej obudowie ENDORFY ARX 500R wyposażonej w aż 5 wentylatorów. Dotarliśmy do końca i tu zostawiam Was z małą prośbą. Jeśli uznacie, że jakiegoś progu cenowego nam brakuje, dajcie znać jakiego dokładnie, a w kolejnej edycji tego formatu postaramy się ją dodać. I to tyle ode mnie dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć, pa! No i oczywiście zapomniałem. Linki do wszystkich produktów i zestawów znajdziecie oczywiście w opisie pod materiałem. Dzięki!